15 marca. No, przyjechałem do Strzelec. Najpierw zobaczyć, co tu z pogodą. No, jest lotna, bym powiedział. Ale mam dzisiaj ochotę polatać sobie nad jeziorkami, gdzieś tam w kierunku, w tamtym kierunku, czyli jadę do Michała, do Świekatowa. Ze Świekatowa już z Michałem pojedziemy do Serocka, a potem prawdopodobnie polecimy sobie do Cekcynia, czy jak to się tam nazywa, na północny zachód, bliżej północny i tak ze 30 kilometrów. No i tam sobie polatam nad tamtym jeziorkiem, bo jest długie, tam gdzieś na 5 kilometrów kiedyś leciałem, tam było fajnie. No, dzisiaj mam ochotę no polatać w jakimś innym terenie niż tylko tutaj. O, o. No dobra, jadę. No, Michał startuje. Na nutku 4 i lecimy sobie w kierunku bardziej na północ do Cekcyna. Dobra, startuję. No, zgłosiłem do FIS-u w kierunku na Tuchole. Tam już Michał lata. Do 800 metrów mamy. No takie paskudne tu idzie, ale zalew chyba zatrzyma to. Panie, startuję.
Akurat jak szedłem do lądowania, to zdechła bateryjka w kamerce, ale wziąłem aparat i aparatem będę filmował. No było lightowo, superaśnie. No momentami tam to tnęło, ale to było wszystko do przyjęcia. Ja byłem godzinę 19 w powietrzu, 65 600 metrów. Jest 17:34. Michał jeszcze w powietrzu. Ja tylko wezmę skrzydło, złożę, wrzucę tam koło samochodu. Wiaterek 0, 0, 0 nic. Michał esuje. Idzie do lądowania. Wyłączył. Szybuje, szybuje. Zaciągaj, zaciągaj! Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo ładnie. Super.
Jesteśmy na ziemi. No i tutaj mamy naszego bohatera dzisiejszego, pana Michała. <laughs> Jak się dzisiaj latało, panie Michale?
Bardzo, ale to bardzo fajnie. Na początku tak wiadomo, trochę potelepało, ale powrót to był masło.
Masło.
Normalnie tak jakby, ja mówię, coś się chyba stało, bo dosłownie nic nie było.
No.
Jakby prąd wyłączony. Znowu nie będę mógł spać w nocy.
<laughs>
Kasia będzie mówiła, co ty taki zamyślony, pewnie jakieś baby masz. <laughs> I tak to pewnie awanturą się skończy, nie? Ale ja jestem zadowolony.
No to super. A jak sprzęcik?
Gitara.
Tak? No to super.
Naprawdę, kurczę, ani tam, wiesz, no nic takiego, żeby zadrgało, żadnego brzęczenia nie widziałem, nie wiem jak ta...
Sprężyny jedna jest cała, druga wydaje się, że też. No nie, wszystko w porządku.
No, ale muszę tym sposobem właśnie zrobić, co ty tu mi mówisz, nie? Na ten termokurczliwą.
No teraz ja będę dosiadał tego Nutka 4. Michał będzie filmował. Jakiś tam proszę komentarz taki z jajami, kurczę. <laughs>
<laughs> Ja nie mam takiego daru jak ty, więc ty to jesteś tam stary weteran.
Nie szkodzi, kurczę, no. Grzesiu mi się podoba. O kurczę, tam no, przypierdoli zaraz, tak, takie teksty.
Aha, tak.
Ja lubię takie właśnie coś.
<laughs> Dobra.
Burcie dostawca kłopoty
Janusz startuje. Nukleon 4. Rozmiar 26. No zobaczymy, jak to będzie. Ładnie, spokojnie wstaje. No i poszedł bez najmniejszego problemu. On tam trochę przekombinował z małymi sterówkami, ale chyba jest wszystko w porządku.
czynników nie zakwalifikować Rząd zadeklarował wsparcie ponad 100 swoich urzędników. Warszawa, Mariusz Piekarski. 44 tysiące rejestracji pierwszego dnia, dziś to już ponad 100 tysięcy. To wynik uruchomienia.
Janusz, i udało ci się uwolnić te małe sterówki? No to filmujemy tutaj Janusza. Janusz próbuje tutaj z każdej strony skrzydło na trymerach odpuszczonych, zaciągniętych. No z tego, co tutaj mówi, to jest bardziej ekonomiczne od Hadrona, bo względem obrotów silnika.
Europejski a i jest naszą gościem. Dziękujemy serdecznie za rozmowę. Zostajemy na antenie Radia RMF24, na stronie rmf24.pl i w mediach społecznościowych. Dziękujemy.
Będę lądował, będę lądował. W kierunku na samochód, w kierunku na samochód.
Zrozumiałem, cały czas ciebie nagrywam i czekam na lądowanie.
A my wracamy do najlepszej muzyki. Ona jest dobra na wszystko. To jest oddech, to jest przestrzeń, to jest coś, czego nam bardzo potrzeba, żeby odrobinę chociaż przewietrzyć głowę. 13 minut po 18 tu RMF FM. Pink dziś specjalnie do Was.
Jak samolot ze światłem do lądowania.
Mateusz Oberka. Cześć ponownie.
No, nie udało mi się do tyłu. Rąk mi zabrakło.
<laughs>
Mimo że trymery zaciągnąłem, wiesz?
Bo jest zupełnie inne podwieszenie tego przy trajce chyba, tak?
I powiem ci tak, że mam wrażenie, że prawa końcóweczka jest mocniej zagięta, mocniej niż lewa.
Tak.
Takie mam wrażenie, że przy odpuszczonych trymerach na maksa do góry, kurczę, <clears throat> jak tylko linki biegną tak.
I to powoduje ciągłe takie lekkie skręcenie. Mhm.
Natomiast żeby lecieć prosto na całkowicie odpuszczonych, to lewy trymer trzeba zaciągnąć co najmniej jakieś 2 cm. I wtedy się leci prosto, co nie?
Nie jest to dużo.
Ale to sterowanie 2D jest bardziej takie ostre, kurczę.
Tak. To znaczy ty na dużych sterówkach sterowałeś, tak?
Tak, dużymi sterówkami.
Na odpuszczonych na...
Bardzo, tylko wiesz, do siebie, no bardzo sympatyczne, kurczę, skrzydełko.
Aha.
No i to, że obroty. Ja normalnie 4,5 tysiąca na zaciągniętych, a tutaj 4200, co nie? Na odpuszczonych powiedzmy mam 4900, 5000, co nie? A tutaj 4700.
Niewiele więcej. Aha.
300 obrotów jest mniej niż na Hadronie i dlatego ty będziesz miał małe spalanie, kurczę.
Aha. I stąd ciągle wychodzi, że ja mało palę, nie?
No, zobaczymy <laughs> jak tam ten.
No 3 litry Dobra, ja tutaj kończę na...
Ale jest bajer skrzydło. Ja pierdzielę.
Dudek robi za każdym <laughs> razem coś lepszego
On już nie robi tych skrzydeł. Każde skrzydło jest lepsze od poprzedniego i to dużo.
od poprzedniego.
Kurczę.